Empik Go prezentuje.
Earborn Media.
Cześć, nazywam się Artur Kurasiński i zapraszam Cię do wysłuchania wersji audio mojego newslettera. Jeśli zainteresowały Cię treści z tego odcinka, to bardzo serdecznie zapraszam Cię do subskrypcji pełnej wersji z najciekawszymi linkami do trendujących informacji w internecie. Możesz ją mieć w swojej skrzynce mailowej raz w tygodniu. Wystarczy, że zarejestrujesz się na kurasinski kropka com ukośnik newsletter. A tymczasem zapraszam na wstępniak tego tygodnia. Co nam zaprzątnie głowę w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku? Nie można nie zacząć od U S A. Joseph Robinette Biden junior został oficjalnie zaprzysiężony na czterdziestego szóstego prezydenta Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Eksprezydent Donald Trump ku wielkiemu zdziwieniu wszystkich nie ułaskawił siebie, tylko stu czterdziestu innych skazanych, w tym Steve'a Bannona i rapera Lila Wayne'a. Twitter natomiast zaskoczył wszystkich swoją decyzją o wyczyszczeniu followersów Trumpa i przekazaniu tak wyzerowanego, oficjalnego twitterowego konta POTUSa nowemu prezydentowi. E, jak skomentował takie zachowanie Twittera Rob Flaherty, digital director Bidena? They are bending themselves over backwards to break with two thousand seventeen protocol they set on the transfer of accounts, and also breaking with every other social platform in providing the new administration a follower base. A co poza tym i prezydentem U S A czeka nas w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku? Jakie tematy mogą zdominować newsy i na co powinniśmy zwracać baczniej uwagę? No właśnie, bo na co pozwolimy jeszcze wielkim korporacjom technologicznym, tak zwanym Big Tech? Największe amerykańskie spółki i te chińskie zeszły rok kończyły pod ścianą. TikTok w U S A zmuszony był do sprzedaży przez Trumpa e, swoich aktywów. Nic z tego co prawda nie wyszło, ale wiadomo, że ten chiński serwis musi mieć się na baczności. Facebook oraz Google mają rozpoczętych wiele procesów i nastawiono wrogo przeciwko nim prawicową część sceny politycznej, nie tylko tej amerykańskiej, co pokazują baloniki próbne wypuszczane przez Węgry i Polskę, za to, że poza blokadą kont społecznościowych Trumpa serwisy społecznościowe wymiotły wiele kont ekstremistów. E, natomiast lewica i politycy środka domagają się od serwisów społecznościowych i Big Tech większej kontroli i regulacji. E, prezesi Facebooka i Google'a, e, rozpoczęli od dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok od planowania, kiedy stawią się na sądowych salach i także liczenia premii i zysków swoich koncernów, ponieważ te wykazały ogromne skoki w generowaniu przychodów.
Jak na razie prezydent Biden w tej kwestii jest zagadką. Mówię oczywiście o tym, co zrobi kolejny prezydent z regulowaniem dużych amerykańskich serwisów społecznościowych. Czy będzie kontynuował tę decyzję prezydenta Trumpa i rzuci się do gardła mediom społecznościowym, zarzucając im cenzurę, czy raczej ugnie się pod naciskiem lobbystów z Silicon Valley i pójdzie na rękę technologicznym korporacjom? Jego rząd będzie wspierał kontrolę i regulacje, czy da się raczej przekonać do tego, żeby to wszystko rozmyć w wieloletnich procesach w sądach? Kolejnym bardzo ważnym tematem jest powstawanie coraz większej ilości partnerstw publiczno-prywatnych, takich jak NASA i SpaceX, jak Ministerstwo Skarbu i Square, jak Palantir i I C E, jak projekty Maven czy Jedi realizowane z Pentagonem. Tylko mała część projektów, w których maczają palce firmy technologiczne. Są na usługach ministerstw czy wojska. Ciężko ich się pozbyć, oferują bardzo dobre usługi w bardzo dobrej cenie, no ale nie robią tego bezinteresownie, ponieważ oczekują po prostu na wzajemność oraz na ochronę, kiedy zaczną się przeciwko nim pojawiać zarzuty i procesy. Więc jak w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku będziemy radzić sobie z przekraczaniem cienkiej granicy współpracy i uzależnienia od kolejnych spółek technologicznych? No to właśnie jest bardzo dobre pytanie. Drugi temat, który wraca jak bumerang, to praca, która się potwornie zmieniła. Mówimy obecnie o wielkiej domówce, ponieważ non-stop pracujemy w domach. Staliśmy się niewolnikami naszego domowego zacisza, do którego tak chętnie wracaliśmy z pracy. A teraz nie wychodzimy z domów, bo po prostu w nich pracujemy. Więcej i więcej, bo przecież ciężko nam oddzielić kwestie prywatnych od tych pracowych. Jak to wpłynie na rozwój wszystkich firm, tych, które zdecydowały się na wysłanie pracowników do domów? Czy tacy pracownicy nie zaczną się szybciej wypalać? Czy firmom nadal będą potrzebne biura? No właśnie, na te pytania coraz więcej osób, pracowników, jak i pracodawców będzie poszukiwało w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku odpowiedzi. Kolejny temat to ten na literkę P, czyli jak pandemia, bo już wiemy, że w tym roku nie pozbędziemy się COVID dziewiętnaście i musimy liczyć się z przedłużającymi się sankcjami, jeśli chodzi o przemieszczanie się i bezpieczniejszy tryb życia. Polska jest już na szczycie tych państw czy też tych notowań, które pokazują, że nie daliśmy sobie rady z pandemią. Zamiast przygotować społeczeństwo do jesiennej fali, zafundowano nam niekończący się spektakl pod tytułem Muszą odbyć się prezydenckie wybory, więc w efekcie mamy ogromne na tle całej Europy wzrosty zgonów. Z danych Eurostatu wynika, że w Polsce w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku zmarło o dziewięćdziesiąt siedem przecinek dwa procent więcej osób niż średnio w listopadzie w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dziewiętnastego.
Tak właśnie agencja Eurostat definiuje nadmierną śmiertelność. Mowa o, oczywiście o wszystkich zmarłych, zarówno ofiarach COVID dziewiętnaście, jak i zmarłych osobach, u których nie wykryto koronawirusa. No te dane, musicie sami przyznać, są przerażające. Pandemia oczywiście nie skończy się ani w tym, ani w przyszłym roku, pomimo tego, że będziemy masowo się szczepili. Nawet nie przez to, że pojawiają się nowe, agresywne szczepy, tylko dlatego, że po prostu nie uda nam się wyszczepić wszystkich osób. A przypominam, że do osiągnięcia tak zwanej odporności stadnej potrzebujemy aż sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent społeczeństwa, które jest po prostu na wirusa odporne. Pandemia będzie o sobie dawać znać latami, powrót do normalności, czymkolwiek ona będzie, będzie bardzo, bardzo długi. A państwa, państwa będą ponosiły skutki olbrzymich długów zaciągniętych na poczet walki właśnie z pandemią. Pojawią się kolejne fale mniejszych lub większych bankructw. Wszystko to stanie się wielkim, wielkim problemem dla funkcjonowania Europy i Ameryki. Tak więc COVID, pandemia, koronawirusy, z tymi tematami niestety jeszcze będziemy bardzo często mieli do czynienia w tym roku. Kolejnym gorącym tematem, który na pewno nie będzie schodził z czołówek gazet i mediów, to oczywiście Chiny, bo państwo środka, jak się okazuje, skorzystało na pandemii. Gospodarki światowe dołują, a tymczasem chińskie P K B jest na plusie i to pewnie będzie powodem dalszych działań albo kontrdziałań amerykańskiego rządu. Wojna handlowa zapoczątkowana przez Trumpa na pewno będzie trwała. Chiny mogą teraz ko-, skorzystać ze swojego bogatego skarbca i w czasie kryzysu kupować i wasalizować kolejne kraje na całym świecie. A Ameryka i Europa musi się przed tym skutecznie bronić albo przynajmniej udawać, że ma jakiś pomysł. Z drugiej strony Chiny są na tyle silne, że będą po prostu aktywnie atakować. Szczególnie, że partia komunistyczna gra bardzo mocno na chińskim nacjonalizmie i nastawia wrogo do zewnętrznych przeciwników. Możemy też spodziewać się tak zwanego dalszego cyfryzowania wszystkiego, co się rusza, czyli po prostu głębszego wchodzenia w nasze zdigitalizowane życie, w pracy, w domu, we wszystkich naszych aktywnościach. Na pewno jeszcze bardziej znienawidzimy Zooma, przestaliśmy tęsknić do pracy w domu, dom, jak wspominałem, stał się raczej synonimem pracy. Staliśmy się coraz większymi, a właściwie byliśmy już przedtem, a teraz sobie to uświadomiliśmy, jak bardzo jesteśmy zależni od technologii. Zaczynamy tęsknić do widoku ludzi bez maseczek, do tego, żebyśmy mogli spotkać się i bez większego problemu po prostu ze sobą przebywać. Bo bycie w trybie online nie jest już oznaką nowoczesności czy pozycji społecznej, ale po prostu bardzo dużej podległości. Także w Polsce runęły ostatnie bastiony, urzędy i szkoły zostały przeniesione rodem z dziewiętnastego wieku w dwudziesty pierwszy wiek w, za-, w okresie zaledwie kilku tygodni. Oczywiście nie bez problemów, ale trzeba przyznać, że skończą się w końcu rozmowy o potrzebie cyfrowej transformacji w firmach i urzędach, bo po prostu ona się dokonała, tylko niestety część pacjentów zmarło. Szanowni, to tyle jeśli chodzi o wstępniaka, ale teraz zapraszam Was również do zapoznania się z pozostałymi rzeczami, treściami, które przygotowałem dla Was w tym tygodniu. Wybrałem, wyselekcjonowałem, przeczytałem za Was i postanowiłem umieścić w newsletterze, żebyście mogli po prostu wzbogacić swoją wiedzę. Jako pierwszy artykuł polecam Wam informację o tym, że aż siedemdziesiąt pięć procent nowych sprzedawców na Amazonie w, pochodzi z Chin. To jest nowa metryka, która pojawiła się w, za miesiąc styczeń. O tym, że na Netflixie została przekroczona magiczna liczba dwustu milionów klientów, którzy płacą za dostęp, co spowodowało, że oczywiście akcje Netflixa poszły w górę. Będziemy też mogli przeczytać, czy będziecie wy mogli przeczytać o tym, że San Francisco po prostu pustoszeje, szczególnie jeśli chodzi o pracowników, którzy wyjeżdżają z tego miasta, bardzo drogiego i nieprawdopodobnie zatłoczonego. Wyjeżdżają, ponieważ pandemia spowodowała możliwość oddalenia się znaczącego od miejsca pracy, pracy w domu, więc Dolina Krzemowa wynosi się, przestaje być takim bardzo skoncentrowanym jednym, jednym miastem. Możecie też przeczytać o tym, że <laughs> tak naprawdę Bitcoin jako kryptowaluta jest martwy. Ten bardzo kontrowersyjny dla niektórych artykuł jest podparty bardzo ciekawymi argumentami. Ja jako osoba, która raczej krytykuje powszechnie kryptowaluty, będę oczywiście Was do przeczytania tego materiału namawiał. Znajdziecie oprócz tych wymienionych przeze mnie przed chwilką bardzo wiele innych newsów, także zapraszam serdecznie do czytania, a przede wszystkim do subskrypcji Kurasiński slash newsletter. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia w przyszłym tygodniu.
Empik Go dziękuję za uwagę i zaprasza na kolejne odcinki.
Subskrybuj kanał Empik Go i poznaj świat najlepszych produkcji audio.